siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ważne wydarzenia omawiamy, mianowicie już trochę z dystansu, bo to jest sprzed kilku dni wydarzenie. To jest dziwne zachowanie Słowian wschodnich w stosunku do pana Prigożyna. Prigożyn nie jest Słowianinem, tylko jest jednym z Waspów. Nie wiadomo, jak znalazł się u boku armii rosyjskiej, która dokonała operacji pokojowej na wschodnich rubieżach ukraińsko-rosyjskich. No i docierały do nas różnego rodzaju straszliwe wieści, że ci Rosjanie to źli, a, a ci Prigożynowcy, Wagnerowcy to najgorsi. A tu się okazuje, że od kilku dni już nie. Już nie są tacy najgorsi. Nie wiadomo, jak znaleźli się na Białorusi. To znaczy oficjalna wersja jest taka, że Łukaszenka ich przyjął. No wiadomo, że znaleźli się, bo ich przyjął, ale i dlaczego ich przyjął? Jak to się stało? No to już jest owiane mgiełką tajemnicy. Natomiast pojawia się pytanie, po co? Po co on tam się pojawił na granicy polsko-białoruskiej? Może dokończmy to pytanie. Po co on się tam pojawił na granicy polsko-białoruskiej, kiedy po polskiej stronie stacjonują amerykańskie wojska i po polskiej stronie niezbyt głęboko pod ziemią zalegają najpotężniejsze zasoby, pokłady metali ziem rzadkich w Europie? No to w tym pytaniu to już jest odpowiedź. On się po to tam zjawił, żeby to przekazać Amerykanom. Jak to może zrobić? Ano bardzo prosto, metodą Nażeligowskiego. Mianowicie może się wzruszyć nagle nędznym losem Białorusinów i Litwinów w Polsce, w tej faszystowskiej Polsce, w tej pańskiej Polsce Kaczyńskiego. No Kaczyński podobno wszystkich ciemięży, więc Litwinów i Białorusinów też. No więc Prigożyn, który wyzwoli Białorusinów i Litwinów spod ciężkiego jarzma Kaczyńskiego, no to już bohater europejski. Amerykanie na pewno do niego strzelać nie będą, przytulą go do swojego szerokiego amerykańskiego, waspowskiego serca i tak będą żyli długo i szczęśliwie. Zasoby metali ziem rzadkich trafią tam, gdzie trzeba, czyli nie w ręce polskie, a Prigożyn zostanie na przykład gubernatorem nowej guberni, takiej przejściowej. To będzie taki krok milowy w kierunku przyjaźni amerykańsko-rosyjskiej, ponieważ jak wiemy, Rosjanie mieszkający w Kaliningradzie no, strasznie cierpią, bo nie mogą przyjechać do Rosji bezpośrednio od tak, tylko muszą mieć jakieś przejazdy, jakieś przeloty.
No, w każdym razie nie mają bezpośredniego połączenia, więc pojawi się taki, taka gubernia eksterytorialna i tak to wygląda. No to wszystko to w sferze żartu i domysłu, ponieważ to są takie opowieści o przyszłości. Ale jest bardzo poważna rzecz, którą pozwolę sobie Państwu przypomnieć, mianowicie z przeszłości. Tutaj możemy się rozliczać bardzo jasno i wyraźnie. Otóż ja przypomnę, że w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego powstała niezależna, oddolna Polska Inicjatywa Cywilna, gdzie polega, polegająca ona miała na tym, że polegać ona ma na tym, że w sytuacji newralgicznej, kiedy armia rosyjska będzie w ramach jakiejś kolejnej operacji pokojowej strzelała na terytorium Polski do jakichś celów militarnych, to wtedy my, cywile polscy, bo proszę Państwa, to co tutaj noszę, to jest mundur Stronnictwa Ludowego, to jest mundur cywilny. A więc my, cywile polscy, zwrócimy się do Rosjan i tutaj użyłem określenia tak, jak się yy, zbrodniarzy prosi, żeby do nas nie strzelali, czyli żeby dali nam jakieś pasy eksterytorialne, pasy bezpieczeństwa, czy, czy, czy pasy yy, pokojowe, gdzie będziemy mogli po prostu uciec. My, niewinna ludność polska, bo jesteśmy niewinni, to co wyprawia rząd warszawski, to nie jest nasza wina. Jesteśmy bezbronni, tak, rząd warszawski zadbał, że jesteśmy bezbronni. I ja to przypomnę, to jest styczeń, to jest sprzed pięciu miesięcy sprawa, którą wymyśliliśmy, pani doktor Jadwiga Sokołowska, kierownik koła Stronnictwa Narodowego imienia Dmowskiego Romana w Warszawie i ja. I ogłosiliśmy ją to na Wiecu Kamrackim przy kolumnie Zygmunta. <clears throat> Ciekawe, że Polska Narodowa Rada Kamracka nie wydała w tej sprawie żadnego popierającego oświadczenia. To było bardzo ważne oświadczenie. A teraz po pięciu miesiącach to się włos na głowie jeży, bo się okazuje, że Putin i Biden, co my tam wtedy podejrzewaliśmy, że oni są w zmowie, a tu wychodzi, że są absolutnie w zmowie. Przekazują sobie z rąk do rąk jakiegoś Wagnerowca, jakiegoś Prigożyna. Prigożyn nie jest Rosjaninem, nie jest Amerykaninem. Zanim się ludzie dowiedzą, kim on jest, to on już sobie tam porządzi i pohandluje. I okazuje się, że ta mądra głowa polska, pani doktor Sokołowskiej, to jest głowa bezcenna, to jest w ogóle coś, coś skarb narodowy i powinniśmy tutaj złożyć jej hołd i podziękować za inicjatywę NOPIC, bo wychodzi szydło z worka i Prigożyn jest tego dowodem, że to nie jest żadna inwazja ruskich na Ukrainę, że to jest jakaś wojna, która ma na celu stratowanie środkowej Europy i wyniszczenie Słowian, również Rosjan, Ukraińców, Polaków, Białorusinów, rękami jakichś Prigożynowców. Także, także ten komentarz jesteśmy Państwu winni. Proszę nas oglądać. Telewizja Narodowa towarzyszy narodowi polskiemu we wszystkich ważnych chwilach. My nie odpuszczamy. Czołem Wielkiej Polsce.